Że go specjalnie w samochodzie zostawiłem.
Zbysiu, zrobiłeś to specjalnie, jak mogłeś, a ja już się nastroiłem. Barber wleciał, no i co, no elegancko, no tam nie na...
Razem coraz mniej ubrania na sobie, fajnie będzie na koniec.
No to końcówka będzie bez majteczek.
Bo więcej się z nami nie zadaje.
Halo, halo, Darek Ziarko, przedstawiciel handlowy firmy Sadex. Witam Państwa serdecznie. Drodzy Państwo, gdzie się znajdujemy? No właśnie, zaraz się dowiecie. Wiem, że mijaliśmy jakiś browar warecki. Zbysiu, Zbysiu, gdzie tam Zbysiu się... W browarze? Zbychu, no chyba nie, no ale to już, drodzy Państwo, zaraz się dowiemy. Witam Cię serdecznie. Widzę się ze Zbyszkiem czy z Markiem?
Wash and go. Dobra. Witam Państwa serdecznie. Bardzo się cieszę, że Sandomierz przyjechał na ziemię warecko-grójecką.
No Zbysiu, no śniegi minęły, więc no tutaj można powiedzieć, że mieliśmy przetartą drogę, no i w końcu się pojawiliśmy u Ciebie.
Właśnie, bo kiedy ja byłem na Sandomierzu, to była zima, byliśmy w sadzie, gdzie było akurat cięcie mechaniczne.
I zimno było.
Tak, i trzeba się było dogrzewać. Teraz jesteśmy też w sadzie, gdzie było cięcie mechaniczne. Było wykonane w grudniu. Później przez całą zimę właścicieli mieli czas, żeby sobie spokojnie iść, zrobić poprawki. Co prawda żartują, że oni się na tym cięciu nie znają, robią jak potrafią, ale moim zdaniem wyszło bardzo dobrze. Robią to zresztą nie pierwszy rok. W zeszłym roku owocowanie było bardzo dobre. W tym roku wydaje mi się, że zapowiada się wręcz idealna ilość zawiązków, bo tak patrzę już w tej chwili na nie i widać bardzo wyraźne różnicowanie. Widać, gdzie jest zawiązek centralny, widać, że te boczne są dużo słabsze, a więc przerzedzanie bardzo skuteczne będzie, bardzo łatwe. Dużo zawiązków tych słabych samo się po prostu osypie. To jest Golden na M9, posadzony w 2016 roku.
Rozstaw?
3,20 bodajże na 90 centymetrów.
Czyli standardowe.
Tak, no strunobeton wysoki, żeby był gotowy już od razu pod siatkę.
Wysoko po...
5 drutów, drzewka wiązane bezpośrednio do drutów, czyli tak jak ja lubię, bez żadnych bambusów. Nie widać problemu, żeby się tutaj od drutów coś obcierało.
Myślę, że tutaj może przejdźmy do tematu, gdzie ostatnio był to dość mocno nużący temat przymrozki. Jak u Ciebie z przymrozkami?
A no właśnie, Sandomierz oszczędzony, jak zwykle.
Sandomierz jest urodzony pod gwiazdą szczęśliwą i chyba tak na to wychodzi. U nas, szczerze powiedziawszy, z przymrozkami były może miejsca, ale to Kilkugodzinne lub 2-3 godziny i to temperatura spada maksymalnie do -2, tam niższej temperatury nie było. Wiadomo, jeżeli ktoś miał zraszacze nadkoronowe, zraszacze zostały uaktywnione. Jeżeli nie było zraszaczy, no to szczerze powiedziawszy w tym momencie to zbytnio nie skomplikowało nam sytuacji.
Tak, tutaj na Grójcu było troszeczkę inaczej. To znaczy były bardzo duże różnice. W tym sadzie akurat było +1, więc żadnego problemu. U mnie z drugiej strony Pilicy, no ja przypominam, mieszkam w dolinie przy rzece, zawsze jest tam zimno. Od strony Kozienic zawsze jest ten
Po prostu lubisz naturę.
biegun zimna, więc u nas mrozi. Ale to nie były rekordy, bo ja miałem u siebie minus 2,8, minus 3,5, to były dwie minimalne temperatury u mnie zanotowane na podwórku na wysokości 1 metra. Natomiast pod Grójcem minus 6 nawet było, w Regnowie bliżej Rawy Mazowieckiej minus 5. Także bardzo to zróżnicowane było. W przypadku jabłoni myślę, że jednak to nie będzie miało żadnego wpływu.
No nie, ale w momencie, gdy wystąpiły takie przymrozki, jak Ty wspominałeś, możemy Greata użyć.
Może
Myślę, że to będzie
tak, po przymrozkach GERIT VG, jakiś biostymulator, ewentualnie preparaty algowe. A tu szczególnie bym podkreślił w przypadku nie ziarnkowych, tylko pestkowych. Pamiętajmy, pestki mają wyższe zero fizjologiczne, jakieś 2 stopnie w porównaniu z jabłoniami, więc ja to ciągle powtarzam, że pestki nie muszą przemarznąć, żeby się osypały. One wystarczy, że się przeziębią i się później zawiązki sypią. Więc w przypadku pestkowych w tej chwili bardzo ważne jest to po tych przymrozkach, po tych chłodach po prostu, zastosowanie preparatów algowych, antystresowych, Algaren Twin.
Algaren.
To jest dobre rozwiązanie, jeśli nie, no to mieszanki innych alg.
A słuchaj, a jak u Was z grzybem, z parchem?
Jak na razie czyściutko, sucho. Rok nie zapowiada się parszywy, bardziej mączniakowy będzie.
Mączniakowi. No to u nas gdzieś sporadycznie, ale to bardzo sporadycznie, gdzieś tam delikatny grzyb parchy wyszedł, ale to wiadomo, że każdy sobie w tym momencie poradzi. No i wiadomo, każdy czeka na górę na deszcz, czyli ten deszcz ma się niby dzisiaj po południu pojawić.
Ja liczę, że w nocy popada.
W nocy?
Dobry deszcz w nocy to jest fajna rzecz, nie psuje roboty w dzień i pada akurat wtedy, kiedy nikomu nie przeszkadza.
No i myślę, że w tym momencie już uaktywnimy kaptany, one są wręcz wskazane, do tego dodatek fosforynów. No wspomniałeś temat mączniaka, tak?
Strobiluryny w tym momencie będą takie jeszcze wszechstronne, bo tu jeszcze resztkówki gdzieś na trochę o szarej pleśni.
Będzie, z tym się zgodzę, ale tutaj bym też wymienił grupę SDHI, czyli mam na myśli Fontelis, Sercadis, Luna, Embrelia, mamy parcha, mączniaka zarazem ze sobą złączonego i Dwa w jednym, no można powiedzieć trzy, bo nawet szara pleśń, ale tuż końcówka po kwitnieniu, tuż po szarej pleśni.
O. No tak. Dawno u Ciebie skończyło się kwitnienie?
Kwitnienie można powiedzieć, że skończyło się.
Jesteśmy w Goldenie. U nas już widać po wszystkim.
No to u nas będzie, u nas na pewno tak samo. Wiadomo, że to od kwatery, od danego położenia pola, sadu też, jeżeli jest to cieplejsze pole, to już jest dawno po tym, mamy zawiązki. Zawiązki myślę, że już teraz w tym momencie sięgają 4, 5 w niektórych miejscach. Przykład z Idaredem ten tydzień, tak? Idared już sięgał 12, czyli jeszcze powiedziawszy
No tak. Sandomierz tydzień szybciej,
cieplej mamy troszeczkę. Chociaż dzisiaj grzeje. Zamówiłeś odpowiednią pogodę.
bo ma być deszczyk. Stąd ten wiaterek. Tak ma być.
A czuć ten powiew.
Troszeczkę może inna filozofia będzie na innych odmianach, bo wiadomo, Golden Gala to mają być jabłka najwyższej jakości, więc tutaj nie ma oszczędzania na dokarmianiu, nie ma oszczędzania na ochronie. W przypadku sadów, gdzie ma być jako taka jakość, bo to mają być jabłka, które w większości trafią na przemysł, no to możemy tam sobie już oszczędzanie włączać, ale myślę, że też bym jeszcze z tą taką mocną oszczędnością wstrzymał się jeszcze chociaż 2-3 tygodnie. Na razie są okresy podziałów komórkowych, więc to nie jest czas na oszczędzanie. Jak się skończą podziały komórkowe, wtedy można jechać po taniości.
Można, ale to zacznijmy od tego, że jak się pojawi deszcz, gdzie mieliśmy wcześniej sucho, no wysiewy się pojawią i to dość mocne wysiewy.
Ja myślę, że parch chyba w tym roku nie będzie wielkim problemem. O czym będziesz myślał za tydzień, jeśli chodzi o dokarmianie?
CALFON, GEENMIX i GERIT VG, czyli tutaj mamy NPK z wapnem już połączony, do tego jest dołączony magnez, mikroelementy i aminokwasy.
Magnez, mikroelementy i aminokwasy. No to już za tydzień rzeczywiście trzeba będzie włączyć. Ja tylko przypominam, że tam, gdzie ma być przerzedzanie, to tak najlepiej by było, żeby tydzień wcześniej i tydzień później nie stosować aminokwasów, bo one osłabiają działanie preparatów na przerzedzanie. Czyli benzyloadenina najlepiej z dodatkiem FIXORa, bo to obniża koszty, a poprawia jakość.
Czyli mówimy o Globare.
A zaraz po przerzedzaniu będziemy wchodzili w przypadku tych odmian drobnoowocowych z takimi cudownymi rzeczami jak albo Expando, albo jedno i drugie.
Jak gibeleryny. Dokładnie tak. Zgadza się.
Fajna rzecz. Chyba zakończymy na dziś.
No myślę, że nudno nie było.
Było, ale to nic.
Było? Ale to wytnie się. <laughs>
<laughs> Zapraszamy do następnego odcinka.
Miło było.